Nagrywać siedem sekund challenge. Sekund. Zaczyna Paweł.
Ja ostatnio ty.
Znaczy nie, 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 nie. Yy, kamień papier nożyce. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy. Wygrałeś. Czyli ja, czyli mi wymyślasz.
Cztery.
Oj.
Hmm, pomyśl. <laughs> No pomyśl.
No myśl. Nie zwracaj na mnie uwagi.
Udawaj kota pięć minut.
No nie, bo to ma być siedem sekund.
Ale to...
<laughs> Ludzie będą na YouTube. <laughs>
No to... Udawaj kota przez trzy sekundy.
No.
Już.
Ale mieliśmy to liczyć, ale git.
Dobra, zrobię więcej niż to.
No to teraz ja ci wymyślam. Przez siedem sekund walnij się tym, tym warzywem w czoło. Pięć razy. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa.
Raz, dwa, trzy, cztery.
No zrobiłeś to już dawno. Miałeś pięć razy się walnąć.
Co zrobiłem? Żeby nigdy nie oła.
No dawaj. Już pilnuj netbooka, ja już tak wstaję.
Okej. Udawaj psa przez...
No nie, tam nie ma zwierząt wyścigami.
Okej. Hmm, pomyślmy. No to... Hmm.
To się zaczyna robić nudne, ale nie wychodźcie.
Nie no. Dobra. No to... Mm, zrób śmieszną minę.
Hmm.
Eee. Koniec.
Ja ci daję. Hmm. Zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę, chwileczkę, moment.
No a teraz przyjdzie. Musi coś zrobić. Musi coś wymyśleć. Już idzie.
Yy, zaraz wam coś pokażemy. Taki spektakl. To będzie jego wyzwanie przez siedem sekund. Dawaj, trzy,
Nie.
tak! No to, że się z nim całujesz.
Nie. No chyba cię pogrzało.
Paweł.
Nie. Niczego nie
No to... Dawaj, że to jest dziecko, ale już tego nie starać się tego nie widzieć.
Już jest.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, no spal się, no.
Dobra, wymyśl coś.
Okej. No to weź... No to...
Patrz tu i nie patrz nigdzie tam, tylko wymyśl coś z mordy.
O, no to weź... Okej. No to weź, no...
Patrz się w obiekt.
No to weź... No to weź i pomyśl sobie. Jeża i palcami dotykaj jego no. Nie. No tych igieł.
Tu, nosa.
Jego igieł. Przez dziesięć razy. Raz.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W ogóle to jest taki fajny jeżyk, spójrzcie na niego, taki biedny.
No. <laughs> Właśnie. <laughs>
Patrzcie, jaki teraz jest syf. W ogóle, w ogóle to my siedzimy w kuchni. Fajowska kuchnia, gdzie jest zabawkowy laptopik. Dobra, wyłącz się. Dobra, to jest taka moja idealna kuchnia, nie? Ogarnij się.
Dobra, dobra, tego.
No, no i to ja ci wymyślam...
Zaraz wracam, kochani. Zaraz wracam, kochani.
Gej. Gej. Ciul. Ciota. Tak? To ja ci wy...
No nadepłem na to. O! Za co?
Tak, to, że gada się nie przerwiesz. To ja ci powiem tak. Zjedz przez siedem sekund.
Panama?
Nie. Yy, czekaj.
Cukiera to będzie dobre.
Daj rękę. Ale przybliż się. No przybliż się, co się mnie boisz. Zjedz przez siedem sekund tyle cukru. Miałeś to będzie tak.
No.
Ale miałeś tak. Albo tak.
Okej, dobra.
No, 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 no.
Ja ci zrobię. <laughs>
G, H, G.
Dobra, to masz. Daj ci zadanie. Ym...
Kruki. Czekaj, ale nie.
Poczekajcie.
Nigdzie nie idź. Kruki latają tu i tam. Jeden na śmietniku siedzi. I tam sra.
Idzie chleb. Dobra, to weź to.
No to co mi dajesz? No ale może... Nie, spokój, już nie ma powtarzania.
Ale nie woda.
Wymyśl coś z głowy, nic mi nie pokazuj, ani nic. Ani nigdzie się nie patrz.
Okej, to weź to tu i wal se.
Patrz, możesz to robić tak. E, co ci tu dać? I patrz, i tak, nie, patrz, takie coś na przykład.
Okej, to by ci...
Patrzysz kotu w obiektyw i takie, co ci tu dać? A, no tak, zrób sto przysiadów.
Hmm. Już wiem. Zrób dziesięć potem.
Nic sportowego.
No to... No to zrób. Mm.
Wiem, że jesteś, wiem.
Ale nie tu, nagrywam teraz na YouTube.
Wiem, że wiesz. No to zrób. No kurde.
Y, to ty pomyśl, a ja idę po specjalnego gościa.
Pomyślmy, co by, co mi zaproponujecie, co? Poczekajcie na chwilę.
No to co?
O, to jest mój brat.
To jest nasz specjalny gość, Pawła Lorenza Blat.
Szymon. Cześć.
Przywitaj się z widzami. Cześć. Dobra tam. Już po nim. Już sobie poszedł. Zmykaj. Dobra? Dobra. No i co mi wymyśliłeś przez ten czas?
E, tak, y,
Teraz to będzie cały czas.
Hello, stwierdzić.
wa, walnij go w łeb.
Teraz cały czas będzie się tu pojawiać. Nie, nie będę bić młodszych.
Walnij go lekko tak.
Nie. To jest bicie.
Nie, ku, tak, nie.
To jest karalne. Już, walłem go. No teraz ja ci coś wymyślam.
Idź stąd.
Eee,
Tak, tak.
po, pozdrów widzów.
Poczekajcie na chwilę. Przywitaj się z nimi.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy.
Cześć. Siemanko.
Pozdrowić.
A, pozdrawiam wasze matki, wasze w ogóle, waszą całą
Dwa, jeden, zero. Nie udało ci się.
rodzinę.
Miałeś po- powiedzieć pozdrawiam i już.
No powiedziałem to.
No, wymyślaj mi teraz coś. Chodź.
Już jest. Już jestem, kochani. Yy,
Czekaj, ty. Że mnie nie widzisz, okej?
a ja będę się opowiadać. No i fajnie. Jak tam? O, spróbujcie.
Do, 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 do.
Wow! O nie! Ała! Ale nogę wywinąłem, no naprawdę sobie. Ale no, mój brat, no niestety.
O, mamy...
Nie będę jadł pieprzu.
Nie! Pomyliłem się tak. Mamy dla ciebie wyzwanie.
Nie będę jadł soli!
Znaczy pytanie, pytanie.
A, no to dobra.
Pytanie jest takie. Czy zakochałeś się w kimś z klasy? Albo z mojej?
No. Nie.
A ogólnie?
A zwłaszcza u ciebie.
A ogólnie?
W ogóle.
Tak na pewno. Mhm.
No naprawdę.
Pewnie Pszczolińska. W ogóle bliźniaczki Jabłońska pozdrowienia. Oliwia Konieczna też. W ogóle wszystkie dziewczyny z Chałupczaka. Pięć.
<laughs> Tak.
Dobra, to jakie masz dla mnie wyzwanie?
Y, Soliska, ale... <laughs> ale...
Ja chcę, ja chcę wyzwanie, nie pytanie.
Okej.
Ja chcę wyzwanie.
Oto jest soli.
Znalazłeś ci tu coś swoje.
Trochę soli.
Nie wiem, wyzwanie takie, żeby zjeść trochę soli. Jedziemy. Nic mi nie leci. Muszę... Oj, trochę dużo.
Jest. Listo, wylizuj, wylizuj, wylizuj.
Mm, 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 nie.
Nie.
To samo.
Mam zrobić?
Nie, ha? Mm, mm, jakie słone.
Panie, na nie,
Żegnam pana. Pan się nie chciał przywitać, to teraz Teraz ja do ciebie.
No to yy, kończymy.
Kończymy. Cześć.
Oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie.
Cześć. Subskrybujcie.
I teraz będzie mistrzowsko pięć, jak to kawałek mówili, że łokciowy, challenge czy coś tam ładny. I to siomeczka, bye.
Cześć.